Cześć Wam, witajcie z powrotem. Dzisiaj pokażę Wam najnowszą dostępną ofertę na NordVPN. Pokrótce opowiem też o funkcjach NordVPN i dlaczego w ogóle możecie chcieć korzystać z NordVPN, więc śmiało rzućcie okiem na znaczniki czasowe filmu. No i oczywiście, jeśli chcecie przejść bezpośrednio do linków, cennika i rabatów, w opisie poniżej znajduje się wszystko, czego potrzeba. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o NordVPN, dołączę tam również pełną recenzję. Ok, więc tutaj zobaczycie, jaka jest standardowa cena, którą można uzyskać, odwiedzając stronę bez żadnych kodów, kuponów ani linków. Ale klikając w link w opisie dostaniecie się do tej oferty, co oszczędzi trochę gotówki, bo dodają dodatkowy darmowy miesiąc. W ofercie podstawowej tego nie proponują. Tak więc dzięki mojej ofercie można otrzymać 25 miesięcy zamiast 24 przez pierwsze 2 lata. W porządku, ze względu na czas postaram się być zwięzłym. NordVPN ma przejrzystą politykę prywatności i obiecuje nie gromadzić żadnych logów. Udowadnia swoje twierdzenia dzięki niezależnym raportom z audytów zewnętrznych, które przeprowadzili. A jeśli to nie wystarczy, była sytuacja, w której jeden z serwerów w Finlandii w 2018 roku został zaatakowany, ale nie utracono żadnych danych uwierzytelniających użytkowników, ponieważ Nord po prostu ich nie zachowuje. Zaraz po tym incydencie Nord rozwiązał umowę z firmą utrzymującą serwer i zaprosił VerSprite do przeprowadzenia szybkiego audytu w celu wykrycia wszelkich potencjalnych słabości w infrastrukturze serwera i szybkiego naprawienia problemów. Od tego czasu nic podobnego się nie wydarzyło. Nord przeprowadza również regularne, niezależne audyty, aby upewnić się, że wszystko jest na bieżąco. NordVPN ma również siedzibę w Panamie, która znajduje się poza jurysdykcją agencji śledczych. Jeśli chodzi o szybkość, NordVPN jest jedną z, jeśli nie najszybszą siecią w branży. Ich protokół WireGuard NordLynx powoduje znikome spadki wydajności, utrzymując prędkość połączenia tak blisko prędkości bazowej, jak to tylko możliwe. Taka prędkość z pewnością przyda się podczas streamowania i torrentowania, co również nie stanowi problemu dla NordVPN, ponieważ można odblokować szeroką gamę niektórych z najpopularniejszych usług streamingu. Jeśli wystąpią jakieś problemy, to dlatego, że Netflix stale blokuje ruch VPN. Wystarczy więc przetestować kilka dodatkowych serwerów albo poprosić na czacie NordVPN o pomoc w doborze idealnego serwera. Można też swobodnie torrentować bez żadnych ograniczeń, ponieważ Nord w pełni obsługuje aktywność P2P. Nord ma nawet specjalistyczne serwery P2P. A jeśli się zastanawiasz, NordVPN potrafi również utrzymać niski ping dzięki aktywnej sieci VPN, tak aby zapewnić płynną rozgrywkę. Jeśli chodzi o funkcję bezpieczeństwa, NordVPN jest mocno dopakowany. Dostajemy adblocker, 4 różne rodzaje serwerów specjalistycznych, konwencjonalny wyłącznik awaryjny, który odłączy Twój internet, jeśli Twoja sieć VPN rozłączy się nieoczekiwanie. Otrzymasz również wyłącznik awaryjny aplikacji, który rozłączy wybrane aplikacje, a nie całe połączenia.
Dodają też tunelowanie dzielone, a to kolejna typowa funkcja, która powinna być obecna w każdej sieci VPN Premium, która pozwala użytkownikom wybrać, które aplikacje są kierowane przez tunel VPN, a które są z niego zwolnione. A w zaawansowanym, niestandardowym trybie DNS pozwala w łatwy sposób zmienić swój DNS. Na koniec dostajemy zaciemnione serwery, które pozwalają mieszkańcom krajów o silnym wpływie cenzury pozostać tak anonimowymi, jak to tylko możliwe. Natomiast według samych Nordów ta funkcja nie jest koniecznością, ponieważ Nord zapewnia specjalistyczną wersję NordVPN, która działa w restrykcyjnych krajach, takich jak Chiny, bez konieczności korzystania z zaciemnionych serwerów. Nord ma ponad 5100 serwerów w 60 krajach i można przeglądać wszystkie dostępne serwery jeden po drugim, co jest świetne. NordVPN pozwala użytkownikom zabezpieczyć do 6 urządzeń na subskrypcję i jest natywnie kompatybilny z większością urządzeń, w tym z urządzeniami do przesyłania strumieniowego i routerami. I oczywiście, jeśli kiedykolwiek będziesz miał jakieś wątpliwości, NordVPN obejmuje wszystkie swoje plany 30-dniową gwarancją zwrotu pieniędzy, którą można odebrać za pośrednictwem całodobowego wsparcia na czacie na żywo. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o NordVPN, zapoznaj się z pełną recenzją w poniższym opisie. Jest tam też link do kuponu wspomnianego na początku filmu, więc możesz korzystać, dopóki jest aktywny. W razie wątpliwości zostaw komentarz, z chęcią odpowiem na wszystkie pytania. Zostaw lajka i subskrypcję, jeśli chcesz wesprzeć kanał i być na bieżąco z dostępnymi VPN-ami.